Jeżeli macie jakieś marzenia, myślicie o nich codziennie, trzymacie w swoim serduszku, to one się nie spełnią. Bardzo mi przykro, bo marzenia nie są po to. Marzenia mają się nie spełniać. To cele mają się spełniać. Marzenia mają być nierealne, mamy o nich marzyć, tak? Ja pamiętam, jak kiedyś szedłem koło przystanku, na którym siedziała wielce zakochana para, kurwa mać. Siedzieli, o, tak siedzieli zakleszczeni, tak wiecie, kolano w kolano, zakleszczeni jak pies z suką podczas zapłodnienia. Już chciałem ich polać wodą, uratować, coś zrobić, ale nie, jednak im się podobało. I w końcu zaczęli się całować na moich oczach, tylko że całować to jest za mało powiedziane. Gościu jej nie całował. Gościu wpierdalał jej twarz. Centralnie szamał jej facjatę. I w końcu się oderwali, odessali. Dziewczyna wytarła czoło. I gościu mówi, no marzę teraz o kebabie. Serio? Po pierwsze, co ta dziewczyna miała na twarzy, że złapał smaka na kebaba? A po drugie, jak można być tak płytką osobą, żeby marzyć o kebabie? Idź i kup, tyle wystarczy. Marzenia mają być nierealne. Ja na przykład, marzę o rudej murzynce, która śpiewając mi Bogu Rodzice smaruje mi kanapkę nutellą własną piersią. To jest marzenie! To jest odpowiednie marzenie! Ja marzę, żeby po studiach pedagogicznych mieć pracę. To jest marzenie!